Witajcie w kolejnym odcinku z prowadzenia morskiej kostki Zenona Mitoja Capex 120 w systemie Smart Reef 360 od Reef Factory. Dzisiaj będzie serwis, czyli co ja robię, jak pielęgnuję mój zbiornik. Słuchajcie, serwis akwarystyki morskiej troszeczkę różni się od słodkowodnej. W słodkowodnej zbieram wodę, podmieniam, koniec. A tutaj tą wodę zbieram, to po pierwsze ta woda musi mieć przewodność 0, czyli musi być po filtrze RODI. Później tą wodę solę i jeszcze ogrzewam, czyli wlewam wodę o bardzo podobnych parametrach do akwarium, żeby nie zrobić krzywdy mieszkańcom mojego akwarium. I słuchajcie, jeszcze robię jedną rzecz, badam sobie tą wodę przed podmianą. Mam tu podstawowe testy od Reef Factory na Ca, KH, PO4 i NO3. Podmieniam wodę, badam znowu. I jeżeli macie takie proste korale w akwarium jak ja, no to powinna podmiana uzupełnić wszystkie braki w pierwiastkach, żeby te nasze koralowce żyły. Jeżeli, tak jak ja, planuję sobie rozbudować jednak tą faunę i florę o kolejne dwie eufilie, one już potrzebują, więcej konsumują jodu. Mam Montipore, ona konsumuje stront. Więc drugi etap, jeżeli macie bardziej zaawansowane akwarium, testy ICP. Oczywiście pobieram sobie próbkę, wysyłam do laboratorium i wyniki mam na apce. Jeżeli może się okaże, że te pierwiastki jednak podmiana nie wystarcza o uzupełnienie tych pierwiastków, to będzie potrzebny baling. I ja tutaj mam, słuchajcie, balinga też od Reef Factory. Podstawowe trzy soczki KH, Ca i Mg. I oczywiście nie będę tego dozował ze strzykawki, tylko mam też smart pompę. Ale to później, jak rozbuduję sobie ilość tych koralowców. Czyli słuchajcie, takie etapy. Zbieram wodę, badam wodę przed podmianką, badam wodę po podmiance, patrzę, co się dzieje. Jeżeli jest ok, to jest ok. Jeżeli czegoś mało, trzeba będzie odpalić balinga. Podmieniam tą wodę. Czyszczenie szyb to, słuchajcie, nie jest jakieś... To robimy codziennie na bieżąco, więc to nie jest jakieś takie ekstra. Wymieniam watę filtracyjną no, co 2-3 dni. Co jeszcze robię? Jak widać z tyłu jest zainstalowany mały odpieniacz. On jest teraz wyłączony, bo niestety wady tych małych odpieniaczy jest takie, on jest na wierzchu, że są głośne. Ale jest pienidło. Ja akurat wybrałem sobie teraz duple. Jest wyłączona. Fajnie, fajnie z niej wychodzi sucha piana, więc czyszczę jeszcze oczywiście kubek. No i to generalnie tyle, co należy zrobić, żeby przeprowadzić ten serwis, więc zapraszam na film, zobaczcie krok po kroku, jak ja to robię.
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu. No to co, na pierwszy ogień musimy zebrać sobie wodę Rodi. Czemu nie RO, a Rodi? No żeby miała przewodność 0, żebyśmy mogli sobie zrobić solankę i nie dodawać do tam pierwiastków jakichś śladowych, czarodziejskich i potem się zastanawiać, czemu nam coś wybuchło w akwarium. Zbieramy wodę, to jest akurat wiaderko 20 litrów. Mamy wodę, no to wodę przygotowuję sobie dzień wcześniej, wkładam grzałkę. Mam tutaj na 25 stopni ustawionego Eheima. Niech grzeje, przez noc powinno ładnie się nagrzać. Tak świeci, działa. Dobra. Kolejna sprawa, no dobrze by było mieszać, łokciem jest ciężko, więc mam tutaj Sicce Voyager Nano. Bardzo prosty cyrkulator z bardzo mocnym magnesem. Jest, udało się. To go normalnie do ściany wiadra. Fik. Możemy już podłączyć. Zasilanie, coś tu wierci, <laughs> coś tu miesza. Ustawiam sobie później ten wylot, strumień wody oczywiście w dół wiaderka, bo tak jest na równi, to nie bardzo wymiesza. No i mamy naszą sól kuchenną oczywiście, tak kuchenną to taki żarcik. I używam takiego pojemniczka. Co ciekawe, tutaj producent nie daje żadnej łopatki, żadnej miarki, nic. Ja tu korzystam z kubka z in vitro i wiem, że takich kubków potrzebuję 6, żeby było 33. Zasolenie. No to lecimy z tematem. No i trochę to potrwa, może ja to przyspieszę, bo film będzie trwał 16 godzin. Dobra, powinno styknąć. Użyjemy Hanki, salimetra, temperatura wody 15 stopni, zasolenie też za słabe, więc jeszcze dosypiemy. Oczywiście, jeżeli to się dobrze wymiesza i temperatura będzie 25, to nam to mocno podskoczy. Więc ja już teraz wiem, że sypię od razu 6, mieszam i rano po prostu ewentualnie dosypuję. Rano wymieszane, klarowne, nic nie dosypywałem i patrzcie, z 18 na 29. Ale co innego mnie zaskoczyło, patrzcie na temperaturę wody, 28 stopni, co jest z tą grzałką Eheima? Tak patrzę i nie dowierzam, no 29 prawie. No nie, no tam jest termostat, to się powinno wyłączyć. No dobrze ustawiłem, no to 2 stopnie w dół damy.
No i grzałkę oczywiście wyłączę. No i muszę poczekać, aż się woda ostygnie, bo jest za ciepła. Więc ją zatargam do pokoju, otworzę balkon, niech się studzi. Dobra, solanka się miesza i grzeje. Mogę sobie na spokojnie zbadać kropelkami wodę, jaką mam w akwarium przed podmianą. I sprawdzić, jak to wyglądało w historii i jak to się ma teraz. Dobra, trochę ostygła, 26,4, 32,4 zasolenie. Dobra, wlewamy, zobaczymy, co będzie. Ale najpierw wymiana waty. Powinno się watę wymieniać co jeden dzień. Zbieram się na tą gniją po prostu szczątki i rośnie nam NO3. Ja wymieniam watę, słuchajcie, tak jak się optycznie zabrudzi, czyli jakieś co 3-4 dni. Plus szczoteczką te gluty syfki wycieram po prostu ścianę akwarium, żeby było czysto, nie? Tutaj jeszcze jest, widzę, testowane pienidło. To tak zwanym międzyczasie zastanawiałem się, które wybrać. To ta duże, czy to mniejsze. Już wybrałem. No a to zobaczycie w jakimś tam innym filmie. No dobra, no to bierzemy kawałek nowej waty. Układam tak, żeby ta woda przez tą watę przeleciała. To jest filtracja typowo mechaniczna. No dobra. Pora na podmiankę. Klasycznie. Wąż 16-22. Jedna końcówka do wiadra, druga do akwarium i klasycznie trzeba się napić trochę solanki, czy aby dobra. Ja podmieniam, słuchajcie, około 20 litrów wody. To jest 120-litrowe akwarium, no wody tam pewnie jest ze 100 litrów. Podmieniam 20 litrów co tydzień. Zobaczcie, jak piasek wydmuchały cyrkulatory i ruch wody. Było trochę tak minimalnie po całym dnie akwarium, a ruch wody zrobił swoje. Mamy nawet taką wydmę z lewej strony. No oczywiście w ciągu dnia używam czyścika magnetycznego flipera do czyszczenia szyb. Po paru tak dniach jest taki delikatny, delikatny osad, więc fliperem sobie ten osad jadę. Przed oczywiście spuszczeniem wody, nie? <laughs> Nie po, żeby to ewentualnie odmulić. No dobra, i teraz jak to nalać? Powiem Wam, nie mam takiej luźnej pompy, żeby nalewać to mechanicznie. No to jest jedno wiaderko, więc używam po prostu tego naczynia. Delikatnie wlewam wodę do zbiornika i tak tam na dole nie ma piasku, więc no nie ma tematu, można to zrobić ręcznie. Muszę sobie skombinować jakąś pompę, bo wiecie, jestem leniwy, nie?
No ale w sumie gimnastyka gratis. No ale to też jest takie dosyć upierdliwe, więc może to przyspieszymy, bo to wiecie, <laughs> naczynie ma 1,5 litra, ja nabieram litr, więc to jest 20 ruchów naczyniem, więc zaraz mnie szlak trafi i po prostu przeleję to z wiaderka. I już. Tak jest, Zenon Fizol. Gdzie tam będzie nalewał małym naczyniem? Pomalutku. Tam już w sumie została, wiecie, 1/3 wiaderka, więc pomalutku to wlewam. Delikatnie, żeby nie zrobić tam tornada, chociaż wiecie, rybom by to w ogóle chyba nie przeszkadzało. Gorzej, co by się stało z piaskiem, jakbym po prostu wycelował w podłoże. Okej, graj buczy. A, najważniejsze, przed tą podmianką wyłączam autodolewkę, bo przecież po spuszczeniu wody autodolewka by mi tą wodę cały czas dolewała. To jest bardzo ważne, wyłączyć autodolewkę. Sprawdźmy. 33,1. Idealnie. Po podmiance nie zapominamy o bakteriach. Bardzo ważne, żeby do solanki uzupełnić baterie. Fuj, jak one śmierdzą. No i prezentuje się to tak. Pora tu na zmianę. Jak widzicie, pozmieniało się. Skałka trafiła z lewej strony na dół. Teraz małe karmienie i zobaczcie, tutaj mam dla krewetki żarcie, ale błazenek chciał mi to wyrwać. Więc ze zmian to widać, koraliki zamieniły się miejscami. Niech dzieci zjedzą. Tam salaria z tyłu lata. No piękna ryba, no fajnie skubie, słuchajcie, skały obgryza. Ukwiał jeden jest na środku, na dole, do góry nogami. Ja chciałem, żeby on był tam na górze, na tej półce po lewej stronie, ale jemu się tam nie podobało. Drugi ukwiał, taki ledwo ziwy, coś mu się nie podoba, jest na dole. No i patrzcie na mnie, jak ja jestem geniusz. Chcę przykleić kapnelię, która leży w tym momencie pod zoantusem, więc dałem sobie kropelkę w żelu, cyjanoakryl i teraz biorę tą kapnelię. Kapnelia to 90% to woda, więc ona się skurczyła, jest taki mały kamyczek. No i co? I tu do tej dziurki? Nie, włożyłem do drugiej. Jestem po prostu mistrzem. <laughs> Zobaczyłem to, słuchajcie, jak zgrałem film na komputer i poszedłem przełożyć szybciutko, szybciutko w tamten otwór. Jeszcze cyjanoakryl nie wysechł, więc może się przykleiło. Tu jeszcze był kawałek takiego kleju, tego dwuskładnikowego. Fajnie, że on taki jest, można go odkleić i pozmieniać te miejsca, więc mam kolejną tubkę z zapasem. Dobra, zoantusa damy tak trochę bardziej do światła, bo tak on jednak cień dają te półki, więc ja go tak trochę daję do przodu, żeby jednak dotarło światło do tych koralowców. No, jeszcze nie? Nie, może tak.
Dobra. A teraz co? A teraz wyciągam tą całą skałę, bo tam też jednak połowa tej skały, widzicie, jest w cieniu. Fajnie jest, jak po tych koralach chodzi krewetka, one się zamykają, to zobaczycie później, chociaż nie wiem, czy to będzie akurat widać, ale widzicie, że jak się już połowa zamknęła, wystarczy dotknąć, się zamykają. No to odsuniemy troszeczkę od szyby, żeby było na środku. I co ja tu jeszcze chciałem zrobić? A, lata jakaś krewetka, żarcie. Słuchajcie, chciałem nakarmić krewetkę, nie? Ale chyba już była na żarta, bo mnie olała. Zawsze się rzuca pierwsza, a tu zobaczcie, no nie jest głodna. Ale je normalnie z ręki, robi pedicure. No i co, przecieramy szybki i to tyle, słuchajcie. Także generalnie raz w tygodniu podmieniam 20 litrów solanki i wszystko. Przecieram szybki, bo przecież koralików się nie przestawia co chwilę, więc nie powinniśmy tam tych łap wkładać i co chwilę grzebać. Więc podmiana wody, testy wody, testy kropelkowe. Mam to sobie jeszcze testuję oczywiście, jakie są parametry, tak żeby wiedzieć dla siebie. Mam jeszcze parę testów ICP, to też te próbki sobie nalewam do tych fiolek, wysyłam do Reef Factory i mam wyniki w aplikacji. Serwis zrobiony, bakterie dodane, woda się kręci, a ja sobie odpoczywam. Słuchajcie, jak żeście widzieli, nie było jakoś to turbo wszystko skomplikowane. Nam się troszeczkę więcej zrobi rzeczy do roboty, jeżeli tych pierwiastków będzie nam brakować, wtedy będzie trzeba użyć elementów z prawej strony mojego blatu. Jeżeli macie jakieś pytania, serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy. I jeszcze Wam jedną rzecz powiem. Słuchajcie, fajnie jest mieć wszystko w jednej aplikacji, fajnie jest mieć to wszystko w telefonie, bo już ten system uratował mnie dwa razy tyłek. Za pierwszym razem, słuchajcie, robiłem coś przy akwarium i odłączyłem sobie grzałkę i nie zauważyłem tego. I o 3 w nocy telefon mnie powiadomił i jeszcze słyszę pikanie z salonu, temperatura spadła. Jakbym nie miał tego systemu, rano bym dopiero zobaczył, albo po południu jak wrócił z pracy, że woda ma 22 stopnie i tak troszeczkę nie bardzo. Pamiętajcie, że wahania temperatury w akwarystyce morskiej to nie jest to samo, co wahania w akwarystyce słodkowodnej. Te organizmy jednak nie są tak adaptacyjne jak zwierzątka słodkowodne, więc tu należy uważać. I słuchajcie, druga opcja, system też mnie uratował. Grzebałem jak zwykle przy akwarium i ja sobie zainstalowałem miernik TDS w zbiorniku na dolewkę, żeby mi tam pokazywało, jaka ta woda jest. I tam były różne głosy, że to się instaluje na przepływie, że to nie jest miejsce, słuchajcie, na ten miernik, a mi uratował życie. Dlaczego?
Za dużo nalałem wody do akwarium i ona się cofnęła przez wąż od autodolewki do zbiornika, z której ta woda miała iść do góry. A jak się woda cofnęła, to tam jest przewodność 0, bo była woda Rodi. A jak się cofnęła, zrobiła się przewodność poza skalą i po prostu stojąc przy akwarium zaczęło mi pikać alarm TDS, że przekroczyliśmy przewodność, bo przelewała się woda do tego zbiornika. Gdyby mnie tam nie było albo nie miał tego miernika, to zalałbym sobie normalnie mieszkanie. Także mi już to dwa razy życie uratowało. No takie wiecie, smart rozwiązania to po pierwsze ułatwiają życie, po pierwsze są bezpieczniejsze, po drugie wygodniejsze i mamy wszystko na telefonie. Oczywiście można wszystko prowadzić bez tych wszystkich bajerów, ale jest po prostu trudniej. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć! A, kawusia.
Prezentowane produkty dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.